Witamy Was bardzo serdecznie z Antosią z niedzielnego spaceru. Przytrzymaj mi kijek.
O Jezu, nie chcę dostać drogi.
Z niedzielnego spaceru, który jest w Wielkopolsce. Jesteśmy na południowy wschód od Poznania, w lesie, niedaleko miejscowości Kobylnica. To jest droga z Poznania na Gniezno. I tutaj zupełnie niespodziewanie znaleźliśmy kiedyś takie urokliwe miejsce, taką krętą drogą, drogę, która rzeczywiście nazywa się po prostu Kręta, ulica Kręta, niedaleko y, rodzinnych ogródków działkowych Piast. Y, no i co? I okazało się, że jest bardzo urokliwa, taka trochę pagórkowata, prawda, Antosiu?
No.
No i wzięliśmy na wszelki wypadek ze sobą kija też.
Znaczy, tata znalazł.
Wzięliśmy takiego kija, bo zawsze się zastanawialiśmy, że dziadek Leszek, jak wchodzimy do lasu, to zawsze bierze kija. No i tak się zastanawialiśmy, po co ten kij, żeby się podpierać, właściwie nie potrzebuje, bo jest w dobrej formie. I doszliśmy do wniosku, że być może chodzi o to, że ze względów bezpieczeństwa, gdyby nadbiegł na przykład dzik.
A może dlatego, że chce być przywódcą? Nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, ale wiesz, ja myślę, że bardziej gdyby...
A co jeśli on chce wskazywać drogę kijem? Tata teraz nagrywa! Tata.